Ja mam jeszcze blokuję.
Ładnie czytaj. <laughs> Report. No.
Chodź, busnę cię, Oliwa, tu!
Ja nie chcę! Ała, uderzył.
To jest A, a ja idę do kibla.
Jezu!
No, przez Hoborusa umarłem, Jezu.
Masz busnę cię.
Hoborus mnie blokuj.
A, Jezu! Strzelaj.
<clears throat> Co?
Czemu musiałeś to zrobić?
Ale co ja zrobiłem?
Specjalnie smokałem, żeby cię busnąć.
Ale po co mnie boostowałeś?
Co?
Ale po co? Ja nie umiem wejść.
Oliwa, na serio nie potrafisz wejść na człowieka.
<laughs> Hoborus, ja gram tą grę dla żartu.
Ja otrzymałem cię przecież.
Ta gra to tylko mod dla Half-Life'a.
Otrzymałem. Boże. Wiesz, że to powiedziałeś.
<clears throat> A ja zatnę Hoborusa nożem.
Nie, nie! A!
Zatnę go nożem. Nie, bo ja dostałem bana.
Zostaw mnie!
Za jednego hita nie dostanie się bana.
No dostaniesz. Gdzie dostaniesz?
Ja już zadałem 300 obrażeń.
Tym samym co jestem ciekaw, jak to mi.
No nie! Kuźwa! Jezu!
Nie idź tam.
Kuźwa, no!
Czysto, Sadziu.
Serio, przecież tam ktoś flashował.
O, jednak nie czysto!
Co to był za dźwięk?
Wycofka.
Horus sama sobie tak.
Dobry smok, Sadziu. Słyszałem flesze.
O w dupę. Krapuleko.
To się pospiesz.
Budzik A.
B!
A.
To jest A.
Tak? A, na pewno?
A gdzie ja jestem?
It's a yellow, what are you doing?
Ej, ninjuj! Ninjuj, ninjuj. Rób to, rób to!
Blue, do ninja.
Rób, rób.
Plecy! Myślałem, że się już porobiłeś.
Dawaj!
Do this.
Nie!
Good job.
Jeszcze zabił.
Jezu, ale frajery.
Jakby ktoś się pytał, jak się gra w tą grę, ty.
S.
Nie, ja tam raszuję generalnie, ja idę.
Sayonara.
君の全然前世から僕は君を探し始めたよ。その不吉祥な笑い方をめがけてやってきたんだよ。君が全然全部なくなってチリジリ。